Cześć, z tej strony Marta i pora na dawkę cotygodniowych newsów. A muszę powiedzieć, że dzieje się naprawdę dużo. Prawda jest taka, że ten okres jesienny to bardzo, ale to bardzo intensywny czas w świecie planszówek, także zapraszam Was najpierw do zapowiedzi.
Wydawnictwo Phalanx dawno temu informowało o pracach nad dodatkiem do gry Rocketman Martina Wallace'a. Słowo stało się faktem i już niedługo pojawi się Rocketman Target Jupiter, którego autorami jest duet Mariusz Rosik i Martin Wallace. Dodatek pojawi się na razie tylko w języku angielskim. A co z polskim? Może będzie trzeba trochę pomęczyć Phalanxów i być może uda się.
Alice Games mocno zaznaczają swoje wejście na rynek gier planszowych i oprócz zapowiedzianych już wcześniej tytułów, na naszym live'ie ogłosili kolejne 4 gry, czyli Lost Lights, dwuosobowy pojedynek, w którym jako zwierzęca drużyna walczymy o dominację.
I kolejnym tytułem jest Hideous Abomination, czyli taka lekka karcianka w układanie strasznego potwora, tak podana na wesoło. Z różnych części ciała składamy abominacje, próbując uzyskać najbardziej pożądane cechy i zdobyć najwięcej trofeów. Defenders of the White to kolejny tytuł, czyli kooperacja z mechaniką Area Control, w której wcielamy się w zwierzęcy ruch oporu i skupiamy się w 4 asymetrycznych frakcjach, żeby zbierać załogę obrońców, która musi odeprzeć atak maszyn. Ostatnim tytułem jest Deep Regrets. I tutaj bardzo zaintrygował mnie tytuł, bo jest to mroczna, wędkarska gra polegająca na wyciąganiu z oceanu coraz bardziej przerażających rzeczy. Rebel zapowiedział Everdell Duo, czyli samodzielny tytuł dla 1 do 2 graczy z dwoma trybami, kooperacyjnym i rywalizacyjnym. W grze będziemy rozbudowywać miasteczko Woodland poprzez dobieranie zasobów i wydawanie ich na zagrywanie kart. To, co wyróżnia Everdell Duo, to tryb kooperacyjny zawierający księgę kampanii z 15 rozdziałami. Każdy z nich oferuje nowe zasady i wyzwania. No i można je oczywiście przechodzić wielokrotnie. Ja jestem ogromną fanką Everdella, także już nie mogę się doczekać tej wersji Duo. A dla wszystkich fanów Black Rose Wars od Ludus Magnus Studio, Czacha Games zapowiedziała Black Rose Wars Duel Void. I tym razem będziemy się przenosić na Maltę, gdzie tajemnicza budowla znika i pojawia się zgodnie z rytmem księżyca. I staje się ona obiektem pożądania Czarnej Róży. W tej grze dwuosobowej będziemy walczyć w podziemiach Malty, planując zaklęcia, zarządzając zasobami i walcząc o dominację.
A dzięki wydawnictwu Zoch Spiele jeszcze w tym roku ma ukazać się ciekawy abstrakt. Jak wiecie, ja jestem ogromną fanką abstraktów, dlatego muszę Wam po prostu o nim coś powiedzieć. I co ciekawe, będzie to połączenie domina i kart. No i to wszystko w jednej grze, a tą grą będzie Anada, w której ten gracz, który podczas rozgrywki zachowa najlepszą równowagę między budowaniem a zdobywaniem nowych klocków i kart, zostanie zwycięzcą. W przyszłym roku WizKids wyda Fantasy Realms Greek Legends. Będzie to samodzielna wersja z greckimi bogami i potworami. Jak dla mnie temat już brzmi mega ciekawie. No i wiadomo już, że do dobrze znanej mechaniki zbierania kart, oczywiście po to, żeby utworzyć najlepszy układ na ręce, dorzucono parę twistów. Czas na przedsprzedaże. W sklepach z grami planszowymi rozpoczęła się przedsprzedaż polskiej edycji Candy Hunters, czyli nowości od Smart Flamingo. Sklepowa premiera tego tytułu została wyznaczona na 30 września tego roku, a prapremiera będzie miała miejsce podczas planszówek w Spodku, czyli za tydzień. Candy Hunters to taktyczna gra logiczna, w której będziemy tworzyć wzory na planszy i będziemy punktować za cele na kartach układów. Będziemy mogli wykorzystać duchy, by optymalnie ustawić swoje znaczniki i przeszkadzać przeciwnikom, strasząc ich dzieciakami. Aktualnie trwa również przedsprzedaż gry Station 4 od wydawnictwa Galakta. Galakta też w tym tygodniu ruszyła z przedsprzedażą figurek do tej gry. Ale jeśli już nie możecie się doczekać, żeby dowiedzieć się, o co chodzi w tej grze, no to w tym tygodniu wydawnictwo udostępniło też polską wersję instrukcji, także śmiało możecie się już z nią zapoznawać. A premiera gry odbędzie się w pierwszej połowie października. Wydawnictwo Portal Games ruszyło właśnie z przedsprzedażą swoich dwóch gier. Pierwszą z nich jest Coyote, na którą bardzo, bardzo, bardzo czekam, ponieważ jak wiecie, bardzo, bardzo, bardzo lubię spicy. I Coyote jest to także gra blefu, także jestem mega ciekawa tego tytułu. Drugą przedsprzedażą jest Zombicide, druga edycja Monty Python Flying Circus. I co ciekawe, tutaj nasza inwazja zombie będzie wkraczała na nowy poziom absurdu dzięki właśnie rozszerzeniu Latający cyrk Monty Pythona. Pewnie znacie kultowe postacie z programu właśnie Monty Pythona i one ożyją jako miniatury, oferując dynamiczną i pełną humoru rozgrywkę. Ciekawe, prawda?
Czas na premiery, a muszę powiedzieć, że ten tydzień bardzo w nie obfitował. Jeśli chodzi o gry dla młodszych graczy, to zaczniemy od Grany, która w tym tygodniu wypuściła grę Szukaj mnie. I jest to interaktywna gra, gdzie jeden z graczy będzie ukrywał małą, uroczą myszkę, a reszta będzie musiała ją znaleźć. Myszka będzie czasami się śmiała i chichotała, co będzie ułatwiało nam zadanie. Ja muszę powiedzieć, że kiedyś grałam w bardzo podobną grę z dzieciakami i naprawdę była to przednia zabawa. Egmont za to w tym tygodniu ogłosił aż dwie premiery dla młodszych graczy. Pierwszą z nich są Pszczółki, gdzie gracze kolejno będą odkrywać karty z obrazkami, starając się odgadnąć położenie kolorowych pszczółek. Na kartach mogą znajdować się pszczółki, ul lub niedźwiedź. Potrzebna jest doskonała spostrzegawczość i świetna pamięć, aby odnaleźć pszczółkę w takim kolorze, jaki przedstawia karta. Drugą premierą jest Speed Cups, czyli szybka gra na refleks. I w tej grze celem graczy jest najszybsze ustawienie kolorowych kubeczków w odpowiedniej kolejności w pionie lub w poziomie. W tym tygodniu swoją premierę miała także Rzeka Złota od wydawnictwa Rebel. Podczas gry gracze rywalizują i starają się zdobyć jak najwięcej punktów zwycięstwa, budując imperia handlowe, spływając rzeką i zdobywając wpływy wśród szlachty Rokuganu, czyli legendarnego cesarstwa, w którym boska łaska może odmienić los człowieka. W każdej turze rzut kością otwiera trzy wyjątkowe możliwości, ale będziemy mogli wybrać tylko jedną z nich. Za sprawą wydawnictwa Rebel kolejne dwa tytuły miały w tym tygodniu swoją premierę. No i mowa tu o Doblach Stitch, czyli dobrze znanej, popularnej grze, ale tym razem w roli głównej będzie występował mały niebieski potworek z bajek Disneya, czyli Stitch. Drugą grą, która w tym tygodniu miała swoją premierę, jest nowa edycja gry Dixit Odyseja, czyli odświeżona wersja tej popularnej gry rodzinnej, ale dzięki dodatkom możemy zaprosić do zabawy aż 12 osób. No i czas na premierę od wydawnictwa Portal Games. I muszę powiedzieć, że jest to gruba premiera, a właściwie dwie premiery, bo chodzi tu o grę Projekt Gaia i dodatek do niej Zaginiona Flota. Miałam już przyjemność grać w tą grę i muszę powiedzieć, że jest to kawał dobrej rozgrywki, tak mechanicznie. I jeśli jesteście fanami Terra Mystiki czy Ery Innowacji, to moim zdaniem jest to dla Was pozycja obowiązkowa. Zdradzę Wam też taki sekret, że w tym tygodniu pojawi się film na temat właśnie projektu Gaia i dodatku Zaginiona Flota, także radzę nas subskrybować.
Wydawnictwo Galakta ujawniło datę premiery gry Trudvang Legendy. Na sklepowych półkach tytuł ten pojawi się 2 października, ale jeśli wybieracie się na planszówki w Spodku, pozycja będzie miała tam swoją prapremierę. I Trudvang Legendy to kooperacyjna gra o heroicznych przygodach, w której od 1 do 4 graczy wcielimy się w rolę śmiałych bohaterów walczących z wszechogarniającymi siłami mroku. A sama gra zawiaduje wrogami i wydarzeniami oraz innymi przeciwnościami. Czas na dodruki i końce nakładu. No i tak, wydawnictwo Galakta poinformowało, że dodrukowało właśnie grę Załoga Wyprawa w Głębiny. I od przyszłego tygodnia ten tytuł ponownie znajdziecie w swoich ulubionych sklepach z grami planszowymi. Tematycznie w tej grze zostaliście zaproszeni do udziału w niesamowitej ekspedycji w morskie odmęty. Głęboko pod powierzchnią natrafiono na pradawne artefakty i to wy musicie wyruszyć, by odkryć ich pochodzenie. Wasi mocodawcy nie mówią wam jednak wszystkiego i sami musicie zanurzyć się w nieznane, by móc rozwikłać tę zagadkę.
Terror Escape to jeden z większych hitów wydawnictwa Galakta, więc nie dziwi zatem fakt, że nakład zarówno podstawki, jak i trzech dodatków został wyczerpany na poziomie wydawcy. Ale nie martwcie się, dodruk jest już planowany. Wydawnictwo Czacha Games poinformowało nas wczoraj, że nakład gry Endeavor Deep Sea został wyczerpany na poziomie wydawcy. Myślę, że sprawką może być nasz czwartkowy live, bo bardzo dużo mówiło się o tej grze.
Z innych ważnych informacji, które nastąpiły w ostatnim tygodniu, no to muszę Wam powiedzieć, że naszym tajnym agentom udało się dotrzeć do tajnej informacji. I zdradzę Wam ją, ale tak umówmy się, nie mówcie nikomu. Jedna z najbardziej znanych i cenionych gier Reinera Knizii, czyli Ra, doczeka się w przyszłym roku polskiej edycji. Ale kto jest sprawcą całego zamieszania? Wydawca w końcu się ujawni, ale bądźcie cierpliwi. Gra Ra jest oparta o mechanikę licytacji i set collection. W każdej turze gracze będą mogli kupować kafelki, licytując je żetonami słońc. Nasi agenci mieli bardzo dużo pracy w ostatnim tygodniu, ponieważ otrzymaliśmy jeszcze taki przeciek, że Next Move szykuje grę Azul Duel. Póki co nie mamy jeszcze konkretnych informacji co i jak, ale bardzo jestem ciekawa tej gry, bo uwielbiam Azula i moim zdaniem bardzo dobrze działa na dwie osoby, więc zobaczymy, czym zaskoczy nas Azul Duel.
Na GameFoundzie trwa właśnie kampania gry Borysa Minkowskiego Ecologic i gra już się ufundowała, a dostawa jest planowana już na listopad tego roku. W grze będziemy tworzyć ekosystemy, które pokażą nam złożoność świata zwierząt, roślin i grzybów. Rayman, czyli dla mnie bardzo sentymentalna postać i jest to, jak pewnie większość z Was wie, uroczy bohater serii platformówek ze studia Ubisoft. I gra komputerowa otrzyma swoją planszową wersję. A na Kickstarterze trwa właśnie kampania gry Rayman The Board Game. Za projektem stoi wydawnictwo Flois oraz Maxim Tardif, czyli autor gry Ziemia. Już pewnie wielu z Was przekonało się, że gra Leśne Rozdanie od wydawnictwa Rebel to świetna karcianka. I pewnie wielu z Was przekonało się też, że liczenie punktów na koniec gry to jest gehenna. No i wydawnictwo, właściwie oryginalny wydawca, czyli Lookout Games, chyba też przemyślał troszeczkę tę opinię i przygotował na to rozwiązanie, aplikację, która po zeskanowaniu kart obliczy, ile punktów zdobyliście. A już w najbliższy weekend, czyli 28-29 września, będzie miała miejsce jedna z największych imprez planszówkowych w Polsce, czyli planszówki w Spodku. Impreza odbywa się w Katowicach i naprawdę będzie tam ogrom różnych ciekawych rzeczy się dział. Ale jeśli nie możecie dojechać, to nic straconego, ponieważ w sobotę rano na naszym kanale będzie live, żebyście mogli zobaczyć, jak to wszystko tam wygląda realnie i porozmawiamy też z wydawcami, co przygotowali na cały ten weekend w Spodku. Co ważne, 28 odbędzie się też uroczysta gala przyznania planszowej gry roku. W tym roku po raz pierwszy wyniki zostaną ogłoszone podczas specjalnej, zamkniętej uroczystej gali. Ale nic straconego, bo my szykujemy dla Was specjalną transmisję na naszym kanale na YouTubie i nie musicie się martwić, że cokolwiek Wam umknie. Także na galę zapraszamy już w sobotę 28.09. I gala rozpocznie się o 20:15, ale już teraz zachęcam Was bardzo serdecznie do kliknięcia przypomnienia o transmisji, tak aby nic Wam nie umknęło. A już dzisiaj wieczorem będzie miał miejsce live charytatywny dla osób poszkodowanych przez powódź. Także bardzo serdecznie zapraszam Was na nasz kanał od godziny 19. Będziemy licytować gry przygotowane przez nas, ale też takie, które Wy jako widzowie będziecie chcieli wystawić, aby pomóc osobom poszkodowanych przez wielką wodę. Wiecie, Fajnie jest pomagać, więc stwórzmy dobrą atmosferę i zbierzmy jak najwięcej pieniędzy, bo osobom z tych terenów zalanych naprawdę są one potrzebne. Oczywiście cały dochód trafi na sprawdzoną zbiórkę, którą podamy też dzisiaj wieczorem. No i troszeczkę tych newsów nazbierało się przez ten ostatni tydzień. I tak jak wspominałam, mam nadzieję, że widzimy się dzisiaj wieczorem, a Wam bardzo dziękuję, że dotrwaliście do końca. No i życzę Wam spokojnej niedzieli. Na razie, pa pa!
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie www.planszowenewsy.pl, bo z nami wiesz, co jest grane.